O Boże, mam ogonek, proszę nie bijcie mnie po głowie tym młotkiem. <laughs> A tutaj wam pokażę, jakie mam ładne nowe ciuszki, w których widać mi wszystko.
Eee...
Prowder.
Klimaty. <laughs> To jest pani Nosowa? To, to jest dziewczyna Kubona, tak? Żona, czy tam narzeczona?
O Jezu.
Mać, ciekawe czy on wkłada do hala tam między te i nurkuje. A Kubon pewnie tam leci, mocno, wariaci.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
osiemdziesiąt procent to ty byś chciał mieć włosów na głowie chociaż.
A to chciałbym mieć osiemdziesiąt procent współprac zostawionych chyba na tym streamie. Nieskancelowanych.
Chcecie usłyszeć Witka odpowiedź na to, co mu napisałem? Ja wam przeczytam, nie ma żadnego problemu. Uwaga. Piszę do Gucia tak. Siema Gucio, dawaj na galę Złotych Rozdania Antosi, będzie dużo ludzi, Paja Demons, ja pojedziemy razem. Ym, po czym Gucio odpisuje tak. Stawiałeś coś Real versus Barca?
No i
Boże, no nie rozumiem, co właśnie powiedział.
Ale ona się cudownie śmieje, ja
pier...
Co?
Ale ona się cudownie śmieje, nie?
On jest zakochany w werce jak coś, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Jakby tak się uśmiechnęła człowieku i, i sfiniszować, to ja pier... We, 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 jak on miał Westerpa, Westerpan, ku... jak on miał?
Town Walker.
Wiciu, po tym filmiku obstawiłem swoje oszczędności na to, że do kwietnia pokażą nam kosmitów.
Mm. Też się zastanawiam i, i chyba się przemogę i, i wpłacę jednak na tych kosmitów. Nie jakoś dużo, ale z pięć stówek myślę dać na kosmitów.
God please save loot box.
Jezusik z, z tym.
Ze skrzyneczką.
Kompromisów, w tych slumsach topią liryków. Małe dziewczynki kopiują style jak krążki Chińczyków. Mam dość tych bitów, mrocznych nawijek o gorszym życiu. Się znikąd straciłem po drodze ziomków kilku. Zapa
Ten, na wejście.
Górę rzucają.
Górę
Górę wie... Ja. Górę wjechali już trzech.
O, wjechali trzech.
Ja pie... tym gównem.
Oczywiście domykał od strony pleców. Oj, trudny pojedynek Ultimate, ależ to było piekielnie szybkie.
Uuu.
Sam Polak próbuje, no jest niesamowity, jeżeli...
Zobaczymy, kto jest lepszy. Dawajcie, kur... zapraszam serdecznie. Śmieci je...
O, jeden ram. Jednak jesteś lepszy.
Czekaj.
Dzięki wielkie za
Żółw błot na ciebie.
Nie.
Ja p... Mać.
No dobra, tutaj uwaga, teraz walę flex, bo uważam, że jest czym się chwalić. Moi drodzy, mamy łóżko za ponad pięćdziesiąt tysięcy w nowej chacie, bo Remo wpadł na takie widzimisię i stwierdził, że mamy zdrowo żyć.
Konektor.
Liga, ale umarł. Nie, nie wiem nawet.
Celowany.
Kurwa, śmiecha.
To otworzysz mi to może, proszę? Dasz mi... Nie, nie trzeba.
Lipa, lipa.
Dawaj, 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 dawaj.
Next C S G O, no wiem, no wiem, ale jego ksywka to Nex. A, ten jest Nexe, okej, dobra. A, no gdzie by tutaj grał Nexe? Przecież Nexe jest z Bungie, a Bungie przecież p... Multiego i Y F L. No to kurka wodna nie może tak być.
Ej, w się u nie, jak taki bąk. Chyba walę z, z pięć tabletek melatoniny dzisiaj przez sen.
Dziękuję za okazane zaufanie. Jaki rozmiar stópek z ciekawości? Myślę, że to idealny rozmiar. Wyobraź sobie, jak gładzę twoje stópki swoimi dłońmi. Następnie nakładam na nie owocowy krem, delikatnie naciskając po całej podeszwie. Jak ci się podoba?
Spalony. Jeśli podasz piłkę i nie ma przynajmniej dwóch chyba obrońców przed tą piłką w przeciwnej drużynie, to spalony. Nie pamiętam do, do, dokładnie.
Ej, co to się tak telepie obraz?
Po prawej się...
Gdzie ty jesteś?
Przed tobą.
Ej, ja nie mogę wstać, ja mam bóg.
Auto!
Ja nie mogę nic zrobić, Xayoo, jesteś sam. Nie, nie, nie strzelaj.
Musiałem mu za... Kraka zrobiłem.
Stary, ja nie mogę się ruszać, ja...
Będę dawała d***, a wy da- nadal będziecie pracowali za najniższą karę.
O, dokładnie.